Cześć, z tej strony Fala. Dzisiaj jesteśmy w następnym już odcinku, jeśli to tak można określić. Bo tak naprawdę to minęło już w miarę dużo od ostatniego odcinku z gry Teardown. Ale dzisiaj do niej wróciliśmy. Ostatnio był update, jeśli można powiedzieć ostatnio, bo już od bardzo dawna. Tak naprawdę. I biorąc pod uwagę to, że był on już od w miarę dawna, postanowiłem jednak z niego nagrać odcinek, bo to jest Teardown, czyli gra, która stanowi pół mojego kanału. Po drugie weszły takie mody jak właśnie Minecraftowe, jak teraz widzicie. O co mi dokładniej z tym chodzi? O to mi chodzi mniej więcej, że po prostu no, fajnie było tak se zagrać. Więc no. Misje wszystkie przeszłem, więc tak mam takie rzeczy jak na przykład, nie wiem, o takie coś. Ups. Więc no problem with that. Więc no, więc sobie wyłóżmy to i sobie pójdźmy takim czymś. O. Bo po prostu muszę jakoś zapełnić tę, jeśli tak mogę nazwać, bibliotekę. Po prostu tego, że tam przez paręnaście dni nie będzie odcinków z Minecrafta. Więc postanowiłem to zapełnić jakąś taką gierką. W tym przypadku będzie to Teardown. Chociaż możecie spodziewać się jeszcze paru odcinków, nie? Ale możecie, nie? Nie musicie, bo ogólnie to moja normalna norma to jest jeden odcinek, ale postanowiłem tam raz na jakiś czas mogę wystawić jakiś inny odcinek, nie? Żebyście sobie nie myśleli. No co? Fajnie, fajnie, ale dobra. Sobie weźmy jeszcze tu. Dobra, przerzucam się na następną mapę chyba, bo tu za dużo nie ma do roboty. Ale polecam takie rzeczy, o, na przykład mogę sobie zdjąć. Do tego mam jeszcze takie rzeczy, jak na przykład, czekajcie, o, jak mam blowtorch, to mam zapalniczkę, albo jak mam bombę, to to jest małe TNT. Więc no, fajnie. Ale dobra, bo to wszystko chyba, więc widzimy się na następnej mapie. Więc tak jak mówiłem, no tutaj mamy takie rzeczy. To jest zwykła mapa, ale bardzo popularna, nazywa się ona Junkyard. Ją też polecam. Ona jest o tyle fajna, że właśnie tutaj na przykład mamy z Nie, Night Rider? To jest samochód w ogóle. On nie jest oczywiście od tego samego twórcy, tylko od kogoś innego. Ale został on tam jakoś, że on tutaj może zostać zaimplementowany, nie? Tylko mamy taki samochód. Czekajcie. Więc no, gierka bardzo fajna. Tutaj sobie już wyjechałem trochę. No, samochód oczywiście uszkodziłem, bo ja prawo jazdy nie mam. Ale dobra. Sobie może wejdźmy do Lambo. Oczywiście jest to kamera pierwsza osoba, bo to jest w ogóle według mnie. Jakby nie jest to jakoś super, ale jest fajna. Możemy sobie zajechać oczywiście tutaj. Rozwalić się, bo czemu nie? I nie wiem, i pójść na przykład tu. I tutaj na przykład możemy wjechać do Shreddera 3000, który jest według mnie w ogóle fajny. Zobaczcie. Bo jak sobie wjedziemy, to kompletnie ten auto się rozwala i to nie jest żart, nie? Więc te mapy modowe są naprawdę bardzo fajne. Jeśli wcześniej nie mogliście się przekonać do Teardowna, to teraz jest na to pora, ponieważ te mody nawet pozwalają ci na to, żeby się cieszyć na takich mapach po prostu na misjach tymi rzeczami, a no umówmy się, misje są o wiele łatwiejsze, kiedy, nie wiem, umówmy się, że na przykład mamy takie coś. Czekajcie. O. Że możesz normalnie być jak Batman z grappling hookiem, nie? Ale dobra. Sprawdźmy, czy wycelujemy w to. Oczywiście bezproblemowo. Jeszcze zamierzam chyba, ale wy wiecie zresztą, Robloxa nagrywać, ale jakoś tam, wiecie, nie jakoś specjalnie, tam dwa odcinki max. Jak na razie oczywiście, bo to jest na czas po prostu tego, dopóki nie wejdzie ten. Dopóki nie wejdzie po prostu nowy odcinek z Minecrafta. Tak wygląda też pojazd, który jest z... Nie pamiętam. Wiem, że on nazywa się Grave Digger i to jest taka jedyna rzecz, którą jakoś mocniej kojarzę. Na czym to polega? Po prostu to jest taki typowy monster truck, ale on jest tam chyba taki... Pamiętam, że on chyba jest tam jako określony jako najładniejszy, czy coś w tym stylu. To najbardziej odpicowany, coś takiego. Uwaga. Jeszcze są takie rzeczy, więc jak komputer wam na przykład nie domaga w Teardownie, to są rzeczy jak Performance Mode. Ja go tam nie testowałem, ale słyszałem, że on tam dobrze sobie działa, bo tam na głównej stronie jakoś się pokazuje, więc... Choć oczywiście tam może to być, bo i aktualnie chyba modów jest 500 około, więc nie jest ich ogromna ilość w porównaniu do, ale przypominam wam, że to weszło nawet w miarę niedawno, chociaż update. Czy to, nie powiem, że niedawno, ale nie powiem, że tak dawno, bo jakby na początku update'u było ich 100. Że tam mogliście w ogóle od czegoś startować, nie? To było ich 100 i właśnie Junkyard był najpopularniejszą.
Tutaj możemy sobie na przykład zajechać takim pojazdem. Dobra, przenosimy się do następnej mapy, bo chcę wam pokazać jeszcze paręnaście. I co? Widzimy się w następnej mapie. Więc tak jak mówiłem, jesteśmy w następnej mapie, to się nazywa Lumberjack Simulator, czy coś takiego. Jak wpiszecie Lumberjack, to powinno wam wyskoczyć. Co to jest? Uwaga. O, powiedzmy, że... Jak mam to jakby... Co? Jak to mam traktować? Nie wiem, o co chodzi. Ważne, że to działa. Okej. Co to mamy? Mamy takie coś. Mamy siekierkę. Siekierkę możemy sobie wyjąć. Czy siekierką coś zrobimy? Nic nie zrobimy. Idziemy zbić te drzewo. O dziwo to działa. Leci. Te to leci, fajnie. Już? Dzięki. Uwaga, sobie polecimy. Okej. Jak mamy takie coś, to. Ogólnie to w tych trybach za dużo nie można robić, ale można robić fajne rzeczy. Uwaga. Teraz sobie włożymy... Uuu. I jak mamy taki kawałek drewna, to możemy go wrzucić tu. Wtedy możemy sobie wejść do swojego pick-upa. Odjechać z tym kawałkiem drewna jednym. Uznajmy, że gdzieś chcemy sobie pojechać. Wiecie, niedaleko, bo tutaj gdzieś na przykład. I wtedy uznajmy, że chcemy sobie... Fajnie by było wyjść stąd. O. Dobra. I sobie podpalmy na przykład te drzewa. Ono zacznie się palić. Nasz trak też ma się zacząć palić oczywiście. Nie myślcie sobie. O. I wszystko zacznie się palić. Gierka taka mech. Fajna, fajna jakby komuś się nudziło, ale jak na odcinki to nie. Nie. Na odcinki to nie. Więc dobra. Takim widokiem...
Może po prostu nie jestem stworzony do bycia drwalem. Chyba tak. Bo jakbym był, to chyba by się nie zaczęło wszystko palić, nie? Więc dobra, widzimy się w następnym już. Tak wiem, strasznie szybko switchuję, bo to dopiero 10 minut, a my już byliśmy chyba w trzech gierkach, ale no trudno. Dobra, to jest według mnie najlepsza mapa, jaka była w Teardownie jak na dzisiejsze czasy. Oczywiście dla was to może być inne. Oczywiście też to nie jest update, to też jest jako mod i to jest chyba Rally Speedometer i to jest właśnie ten prędkościomierz, który macie tutaj po prawej stronie ekranu. Jest bardzo fajne, na przykład jak sobie chcę kontrolować tą prędkość jakoś. Właśnie. Coś zrobiłem. Coś zrobiłem, przez co laguje. Czekajcie, ja szybko tutaj zresetuję mapkę. Więc no, już wróciliśmy. Jakby nie wiem, dlaczego był ten lag. Zaraz zobaczymy sobie jeszcze raz, o co w tym chodziło. Ciekawe, czy jeszcze raz nam zlaguje. Nie, to był jakiś bug. Dobra, ważne, że jesteśmy na mapie. O co mniej więcej w niej chodzi, to pewnie wiecie, a jeśli nie, to po prostu mamy tutaj dużo samochodów. Czyli na przykład chcecie sobie siups. I uwaga, jeszcze raz siups. I jeszcze raz. Już nie. I wtedy sobie siups. Sobie wyskakujecie i tutaj macie takie piękne miliard samochodów, bo to są praktycznie wszystkie samochody z modów jeszcze. Ale oczywiście nie wszystkie, bo niektóre są nawet autorskie. Nie jestem pewien ogólnie wszystkiego, więc tutaj nie będę wam mówił. Tutaj na przykład mierniku mamy, że samochód jedzie 90 na godzinę, no to jest ok liczba jeszcze. Dlaczego lubię bardzo tą mapę? Na przykład dlatego, że mogę sobie postawić na niej karton. Jak postawię ten karton, to mogę na przykład potestować, czy ten samochód sobie da z nim radę. Do tego mogę na przykład robić taki roleplay, że tam, nie wiem, że na przykład tam, czekajcie, ships. Ta mapa się nazywa Vehicle Map X2 chyba. Więc bardzo ją polecam osobiście, tutaj wiecie.
Fajnie, nie wiem, powiedzmy, że na przykład tutaj rozbił nam się samochód, nie? Ojeju, rozbił nam się samochód, co my teraz zrobimy, nie? Jak sobie pójdziemy, no to naprawdę nam się rozbił, bo tutaj nic nie ma. I wtedy mamy, ojeju, co my musimy zrobić? Wtedy bierzemy taki pojazd, on właśnie też został użyty w poprzedniej mapie. Wyrzucałem z niego te wszystkie niepotrzebne rzeczy. Bo one są po prostu niepotrzebne. O. Ta kanapa też jest niepotrzebna, ale najpierw musimy wyjąć to. I teraz tą kanapę. O. Teraz jeszcze to. Teraz to. I zostaje nam takie coś. Teraz, uwaga, używamy naszego Psychic Guna. Też bardzo dobry mod właśnie po to, żeby takie rzeczy robić. I wkładacie go tu. Możecie sobie, nie wiem, powiedzieć, że to podnośnik. No. Chociaż oczywiście podnośników też możecie użyć. Wtedy jedziecie sobie tak. Ale nie polecam, bo właśnie tutaj dobrze lepiej ubezpieczyć to jakimiś pasami. Małe pasy, ale lepsze niż żadne. Więc jak będziecie jeździć ostrożnie, to raczej nie powinien wam się rozwalić ten samochód. I uznajmy, że na przykład, nie wiem, zajedziemy sobie tu. I tutaj sobie na przykład, nie wiem, wjedziemy w szybę, wjedziemy przez wszystko. W ogóle to co ja mam robić? Nie wiem, wjedziemy tu, skręcimy. W ogóle to... Czemu nie zadało mi to damage'a? Ale okej. Wtedy wychodzi nam, wtedy na przykład nasz samochód. Nadal nie możemy nim wycofać oczywiście, ale możemy na przykład spróbować wtedy, kiedy już odepniemy nasze piękne pasy. I uwaga. Jedź. O, dobra. I tak to wygląda mniej więcej, no. Dobra. Przerzucamy się na następną mapę. Więc jesteśmy na nowej mapie, ona się nazywa Avalanche Dynamics. Co nam w większości robi? Możemy uciekać przed ogromną skałą, która za nami się toczy. Która jeśli nie zdążymy, rozwali cały świat. Zawaliłem to, więc chyba musimy zresetować szybko. Tutaj sobie restart. I zobaczyć jeszcze raz. Uwaga. Mamy takie coś. Uwaga, teraz tak. Musimy sobie przygotować na przykład. O. To będzie dobry plan. Przygotować się. Ale może lepiej tym samochodem. Tym samochodem powinno mi pójść lepiej.
Dobra, ważne, że ma ręczny, uwaga. I sobie polećmy tutaj gun. Ale ze mnie prokoks. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. 5 FPS-ów lub 15. Nie potrafię liczyć FPS-ów na ekranie. Ła. Ale jest okej. Przeżyliśmy w miarę. A kamienie potoczyły się. One się w ogóle zaczęły toczyć? One się w ogóle zaczęły toczyć? A jakby to powiedzieć. E? Nie? Bo ja tak bardzo chętnie bym, nie wiem, tak. O nie. O nie, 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 nie. O nie. O nie, nie, nie. O nie, nie, nie. Chyba wywali mi wszystko. O nie, nie, nie. Dobra. Nie wiem. O. Dobra, no i no. Fajna mapeczka. Sobie jeszcze zróbmy takie. Na zakończenie zróbmy takie coś. I uwaga. Spróbuj mnie dogonić. Piu. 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 Nic mnie nie dogoni. Jestem szybszy od całego świata. Albo przynajmniej tych. Pomocy? Okej. Ała. Ale powolnie. Czemu ten meteoryt nadal leci i rozwalił? On rozwalił dosłownie, ale tak dosłownie, cały ten budynek. To nie jest, że tak trochę, czy tam pół, tylko dosłownie on przeleciał nad nim i zniszczył cały na swoim drodze. On niezniszczalny jest, czy co? No. Jak to się robi?
Tu i tak się nie nadaje chyba już do mieszkania. Nie? Bo jak tak trochę jak pójdzie się na górę, aby... Jeśli tu jest w ogóle góra, jak się do... Jak miałbym na ich miejscu wejść na górę? No dobra, uznajmy, że tak wchodzę. Jakby tutaj też nie jest aż tak źle. Mógłbym zrobić z tego nawet, słuchajcie, serię, tak naprawdę. Ale wiecie, nie serię z tego, jak rozwalam budynki, nie? To leci? O kurczę. Nie. Nie. Dobra. Uwaga, sprawdźmy. Rozwala tutaj budynek i masełko. Ej! A ty? Uwaga. Kamień. Łobudusz. A co gdyby tak? Mam bardzo zły pomysł, ale uważam, że jak on się uda, to jestem mistrzem. Leć. Uwaga, dobra. Ale uwaga. Bo ja na niego tylko tu czekam. Tylko... Chodź. Chodź. Co gdyby tak meteoryt już kompletnie to tak... On to po prostu miażdży. Ale tak dosłownie. Dosłownie ich przynosi tak naprawdę. A co gdyby tak? Chyba trochę to zlagowałem. Tak tylko trochę. I takim chyba końcówką będziemy kończyć ten odcinek z Teardowna. I co? Widzimy się w następnym odcinku, którego nie wiem, kiedy będzie. Podejrzewam, że po prostu kiedy będzie mi się chciało.